W hali Powiatowego Ośrodka Sportu i Rekreacji odbyły się czwarte Pszczyńskie Targi Edukacyjne. Szkoły wyższe i policealne prezentowały swoją edukacyjną ofertę skierowaną nie tylko do maturzystów, ale do wszystkich uczniów szkół ponadgimnazjalnych.
Targi skierowane są do uczniów klas maturalnych, no i oczywiście roczników młodszych, ponieważ na, na czwartych targach powiatu pszczyńskiego prezentuje się dwudziestu sześciu wystawców. Bogata oferta szkół policealnych i uczelni wyższych. Ja powiem szczerze, od czterech lat współpracujemy z, ze Starostwem Powiatowym i Urzędem Miejskim w Pszczynie. Znakomicie układa się współpraca. Dzięki między innymi właśnie współpracy uda się koordynować przejścia klas, wobec tego nie ma ani tłoku i w zasadzie to jest też bardzo dobre dla uczniów, którzy mają najbardziej optymalne warunki do tego, żeby porozmawiać z przedstawicielami szkół i uczelni i porozmawiać między innymi o warunkach, jakie są preferowane na danych uczelniach.
Na Uniwersytecie Śląskim warto studiować przede wszystkim dlatego, że mamy nowe kierunki otwarte, specjalnie przystosowane do potrzeb dzisiejszego nie tylko rynku pracy, ale też zapotrzebowania intelektualnego młodzieży. Młodzież najczęściej pyta o kierunki e, inżynierskie i właśnie uniwersytet otworzył e, tak zwaną inżynierię materiałową oraz e, inżynierię biomedyczną, a także są specjalności inżynierskie na Wydziale Matematyki, Fizyki i Chemii. No staramy się być konkurencyjni e, z Politechniką Śląską.
Jak zachęcamy? Przede wszystkim Politechnika Śląska jest marką samą w sobie, jest e, uczelnią o ponad sześćdziesięciosiedmioletniej tradycji już w tej chwili. Mamy czterdzieści siedem kierunków studiów. Są to kierunki studiów nie tylko techniczne, ale mamy również socjologię, a nawet filologię obcą, jak filologia angielska, e, włoska czy też francuska. Poza tym mamy również kierunki w języku angielskim, na które bardzo serdecznie zapraszamy studentów, e, maturzystów, ponieważ wiadomo, że w momencie, kiedy kończy się kierunek w języku angielskim, na pewno te szanse znalezienia pracy chociażby za granicą są już dużo większe.
Bardzo dużo przede wszystkim studenci z powiatu tutaj pszczyńskiego, z okolic Czechowic, jak również z tych rejonów Żywiec, Żywiecczyzny bardzo często wybierają jednak naszą uczelnię, która jest uczelnią publiczną, jest uczelnią państwową, czyli oferuje pełny zakres pomocy stypendialnej dla studentów, zarówno stypendia naukowe, jak i stypendia socjalne. Nasza uczelnia przede wszystkim stawia na rozwój, na kreatywność, na doświadczenie zawodowe, dlatego studenci mogą uczestniczyć w wielu międzynarodowych projektach, które zapewniają to wsparcie takie zawodowe, bo dzisiaj niestety, ale dla pracodawcy na, zarówno na krajowym, jak i na europejskim rynku pracy, pracy oprócz wykształcenia liczy się to doświadczenie zawodowe.
Jeżeli chodzi o ofertę Z D Z-u, to przede wszystkim oferta kursowa. Teraz bardzo taki na czasie to górnik eksploatacji podziemnej, również technik górniczy, jak i również zawody medyczne. Powiedzmy ratownik medyczny, masażysta. No i oczywiście szeroka oferta różnych kursów w zakresie, powiedzmy, obsługi wózków widłowych, spawalnicze, bukieciarstwa, florystyki.
No i przede wszystkim również szkoły takie, które stricte jak licea ogólnokształcące. U nas jedyne chyba tu na Śląsku to raczej takie prestiżowe, mundurowe, które kształci powiedzmy ogólnie, ale na potrzeby ewentualnych służb mundurowych.
Prowadzimy pięć kierunków studiów, mamy również studia podyplomowe. Głównie nasza uczelnia mm, słynie z zarządzania i inżynierii produkcji. To jest nasz wiodący kierunek. Poza tym mamy bezpieczeństwo wewnętrzne, kulturoznawstwo, filologię angielską i zarządzanie.
Jednym targi pomogły, inni wychodzili z hali POSiR-u nadal niezdecydowani. Trudno się im jednak dziwić, bowiem decyzja o kierunku dalszego kształcenia wymaga głębokiego przemyślenia.
Ja mam zamiar studiować na Uniwersytecie Śląskim.
Ja raczej do Wrocławia.
Kierunki jeszcze nie wybrałem. Może i też Politechnika, ale nie jestem pewien.
Jakąś uczelnię? No tam była taka informatyczna.
Oj, nie wiem, różne mam tego tyle, że nie wiem.
Tak, ja znalazłem ofertę w sumie w tam szkole w Dąbrowie Górniczej. Generalnie interesowała mnie informatyka. Znaczy nie informatyka, tylko logistyka. No i w sumie dobrze mi to tam przedstawili. Zobaczymy, może coś się uda.